Część piąta. Wsparcie społeczności i sieci kontaktów. Rozdział 49. Czego nauczyli mnie klienci? Klienci są różni, zarówno w kwestii charakteru, temperamentu czy zachowania w stresie. O tym, jakie emocje nimi rządzą i o historiach związanych z tymi najciekawszymi czy najcięższymi napiszę kiedyś pewnie kolejną książkę. Teraz chciałbym przytoczyć Ci tylko historię, która była jedną z najdziwniejszych, najbardziej stresujących, przez którą nie przespałem kilkanaście nocy. Jest ona doskonałym przykładem na to, jak ten biznes wygląda od kuchni. Chociaż nie tylko ten, bo tak naprawdę w każdej branży może zdarzyć się analogiczna sytuacja. W 2018 roku przyjąłem do sprzedaży dom z pięknie zagospodarowanym ogrodem o powierzchni 50 arów z widokiem na różne otaczające nieruchomość atrakcje. Prezentowałem tę nieruchomość młodej parze, która już na etapie rozmowy telefonicznej wydawała mi się bardzo nakręcona na zakup. Dom kosztował 850 tysięcy złotych. Dzisiaj taki dom trudno byłoby kupić za około 1,5 miliona złotych. Tak się zmieniły czasy. Podkreślam tę kwotę z uwagi na fakt, że wtedy było to bardzo dużo pieniędzy, co w historii ma kluczowe znaczenie. Po obejrzeniu całości byli zachwyceni. Właściciel akurat również był na prezentacji, co się zdarza niezwykle rzadko, więc młodzi zaczęli rozmawiać o cenie. Ja zwykle tego tematu nie podejmuję na prezentacji. Zawsze proszę, by klienci złożyli oferty na piśmie, bo wtedy jesteśmy w stanie dużo więcej wynegocjować. Pan kupujący, nazwijmy go Marcin, oznajmił, że są zdecydowani, ale właściciel musi coś urwać. Ja standardowo poprosiłem, żeby złożyli ofertę, ale właściciel zapytał ile. A gdy tamten zaproponował 840 tysięcy, właściciel się zgodził. Nie wyglądało to na złą negocjację, ale moje zastanowienie wzbudził fakt, że przy tak dużej kwocie klienci chcieli tak mało znegocjować. Był też inny element, który wzbudził moje podejrzenie. Dziwne spojrzenie małżonki pana Marcina, nazwijmy ją Anna. Pani Anna miała coś takiego w swoim spojrzeniu, jakby coś ukrywała, ale później myślałem, że być może mi się wydaje. Załatwienie transakcji szło bardzo płynnie. Mieliśmy już umówionego notariusza, z różnych przyczyn prawnych najpierw musiała być podpisana umowa przedwstępna, a dopiero później finalna. Mieliśmy około 2 miesięcy do umowy finalnej. Przy umowie przedwstępnej kupujący mieli wpłacić 100 tysięcy złotych. Do notariusza przyszliśmy wraz z agentką z naszego wspólnego biura, dokumenty były gotowe, aż nagle pan Marcin wziął nas na bok i przyznał, że jest pewien kłopot, bo likwiduje bardzo duże lokaty i wyniknął w związku z tym jakiś problem, więc woleliby przełożyć termin o tydzień. Zgodziliśmy się.
Kilka dni później znów się spotkaliśmy. Niby wszystko w porządku, ale gdy doszło do etapu uiszczenia opłaty w wysokości 2000 zł za podpisanie umowy, znów wyniknął problem. Okazało się, że nie wiedzieli o tej płatności, ale ostatecznie zapłacili notariuszowi. Przelew dla sprzedającego mieli z kolei zrobić tego samego dnia. Czekamy i czekamy. Pieniądze się nie pojawiły. Pod koniec dnia oznajmili, że znów mają problem z lokatami i że zapłacą za kilka dni. Zaczęliśmy tracić cierpliwość, ale czekaliśmy. Nagle zapytali, czy mogliby się wcześniej wprowadzić z umową najmu, bo chcieliby już zapisać dziecko do szkoły i tym podobne. Ostrzegłem właścicieli, by nie zgadzali się na to pod żadnym pozorem, bo to niebezpieczne. Nie mieliśmy nawet zadatku, a w razie jakichkolwiek problemów bardzo trudno będzie ich stamtąd wyprowadzić. I tak telefon za telefonem, dzień za dniem, minął miesiąc, a pieniędzy nadal nie było. Właściciele wierzyli dosyć mocno w historię o lokatach, ja sam już nie wiedziałem, w co wierzyć. Któregoś dnia nagle dostałem na pocztę mailową wiadomość od pana Marcina z potwierdzeniami przelewu. Po czym zadzwonił do mnie, przeprosił i oznajmił, że wreszcie się udało. Ja też przeprosiłem, przyznałem, że już w nich zwątpiłem, ale cieszę się, że się udało. Właściciele z radości od razu się zgodzili, żeby tamci się wprowadzili, ale zaznaczyłem, że mogą to zrobić dopiero po zaksięgowaniu środków. A umowę najmu zrobimy na 2 miesiące tylko do podpisania finalnego aktu. Minęły 2 dni, pieniędzy dalej nie było. Były za to kolejne wymówki, co przestało mi się już zupełnie podobać, bo to niemożliwe, żeby przelew przechodził tak długo z jednego polskiego konta na inne polskie konto. W międzyczasie właściciele zgodzili się, by kupujący przewieźli swoje rzeczy oraz dzieci i psy. Nie miałem jak sprawdzić, czy potwierdzenie przelewu jest prawdziwe, ale cała kwota była wypuszczona w 2 transzach, a numer przelewu różnił się o jedną cyfrę. Ja i właściciel to zauważyliśmy i coś zaczęło naprawdę śmierdzieć. Właściciel wziął pana Marcina do jego banku, do Zakopanego, gdzie chciał wyjaśnić całą sytuację zagubionego przelewu. Pamiętam ten telefon jak dzisiaj. Sprzedający zadzwonił i powiedział mi, że ten oszust nawet nie ma konta w tym banku. Po czym poprosił, bym pilnie przyjechał, żeby się ich pozbyć. Właściciel załatwił jeszcze kogoś z ochrony i takim zestawem wjechaliśmy na teren nieruchomości. Tam dowiedziałem się, że psy się właśnie oszczeniły, więc pojawiło się dodatkowo 12 małych piesków. Biedny sprzedający jeszcze później zapłacił za budy 2000 zł. Najdziwniejsza sytuacja dla mnie, gdy poinformowałem kupujących, że mają się natychmiast wynieść, bo nas oszukali, oni się wkurzyli, że ich od oszustów wyzywam, dodali, że tego tak nie zostawią i wszystko udowodnią. Jest to naprawdę przedziwne, gdy ktoś tak pewnie o tym mówi, aż zaczyna się zastanawiać, czy może faktycznie coś niesamowitego wydarzyło się z tymi przelewami i może jednak ma to konto w banku.
Wynieśli się jednak prawie od razu. To też było bardzo szokujące dla mnie, bo spodziewałem się problemów z tym związanych. Mieliśmy już jasność. Byli oszustami, którzy sfałszowali potwierdzenie przelewu. Chcieli bazować na naiwności właściciela i mieszkać tam najdłużej jak się da. Nawet dziecko zapisali do szkoły. Paranoja. Umowę przedwstępną musieliśmy rozwiązać zgodnie z prawem, u notariusza. Wtedy też obawiałem się, czy przyjdą, czy nie. Poinformowałem ich, że zostaną oskarżeni i grozi im nawet do 8 lat pozbawienia wolności za takie oszustwo, więc mają się zjawić, bo tym razem nie będziemy się z nimi bawić. Przyszli grzecznie, nic nie mówili, ale atmosfera była pełna naszej złości, stresu, straszna energia. Gdy zamknęliśmy rozwiązanie umowy, kupujący mnie zapytał: Panie Dawidzie, a nie znalazłby nam pan innego domu? Pamiętam do dzisiaj to zdanie. Straciłem zupełnie zrozumienie sytuacji i do tej pory nie wiem, czy kupujący mieli jakieś problemy psychiczne, czy po prostu oszukiwali do samego końca.